Dzień dobry. Nie! Au. Dzień dobry, z tej strony K K K. Dzisiaj ze mną Kwiatek.
Dzień dobry.
I... I...
Ziemniak.
Co ja?
No, przywitaj się.
Przywitaj się.
Dobry.
No. I to jest pierwszy odcinek z Luxa. Don't do this! Nie! Wysiadka! Oj. It's not me. Tepać mnie, trole. Za trole psuję tylko. Umiecie tylko psuć odcinki. Mm. Dobra, tepać się do mnie.
Mm, szesnaście.
O, będziemy zarąbistym autkiem.
Ziemniak będzie stał na dachu.
Ziemiak, stawiaj na masce. Stawiaj na maskę, będziesz naszym pieskiem. Na masce.
Udaje, że nie umie mówić. Zły człowiek.
Jak, na, jak będziesz naszym pieskiem na masce, to pozwolę ci zaśpiewać.
Chcesz spłonąć?
Chce spłonąć.
Na maskę. Dalej, piesku. Hał, hał. Bądź grzecznym pieskiem. O.
Ale ma szczęście, nie? Gdzie on jest?
Mhm. Dobra. Bawimy się w wojskowych, tepać się. Tepać się.
Ktoś się śmieje.
Stawiam dychę za to ziemniak. Dalej, typać się do mnie, bo was wywalę z odcinka.
Łe, tam neon nie działa. Jak się teraz nie tepniecie, to kończę odcinka.
<laughs> Jaki szantaż.
Nioch, nioch. Albo będę kończył sam odcinek. Jak chcecie.
Mm, to kończ sobie sam.
Dobrze.
Za mało nam zapłaciłeś, żebyśmy z tobą nagrywali.
Takie upokorzenie.
Dali się tepać, no.
No nie, nie. No i co?
No i wsiedli.
Tak. Kurwa.
A ziemniak? Zie- Ziemniak też jest. Już. <laughs>
Co?
Chyba coś ci się zacięło. <laughs>
Taka. O, jest.
<laughs> No dobra, Kwiatku, będziesz... Kwiatku...
Co?
Będziesz moim kierowcą.
La la la.
Jedź.
Gdzie?
Gdziekolwiek.
<sighs>
Bo ci nie zapłacę.
Już jadę. Śpiewaj ziemniak głośniej.
Nie.
Dali ziemniak, śpiewaj, chciałeś, to śpiewaj.
Ale cisza.
Pam, pam, pam.
No dalej, śpiewaj, śpiewaj.
No śpiewaj, nie wstydź się, ziemniaczku.
Y, lol mi was?
Dlaczego?
Bo tak.
Ej, no weź, naprawdę, czemu?
No nie wstydź się, ziemniaczku.
Hello.
Pozwalam ci. Obojętnie jaka piosenka.
Ups. Szybko wychodź.
Gdzie druga?
Czemu nie działają komendy? Kurde.
Oj.
Mm.
Dobra, tepać się wszyscy. Invisible. Buja.
Ja tam nie wiem. Ja się nie znam, ale chyba coś powinniśmy mówić na tym odcinku. Bo taka straszna cisza.
No właśnie. Ziemniak, zaśpiewaj nam coś, bo nam jest smutno.
Ziemniaczku, nie wstydź się.
Udaje, że poszedł do kuchni.
Mhm.
Co? Siara, siara, siara.
Śpiewaj.
Nie.
Marny moderatorze.
Mm, odezwał się. Siara, o siara, siara.
Zabierzemy tobie modę i damy piwko. Co ty na to?
Stary, stary.
Nie, nie zaliczył faila. Wow. Nie, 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 nie. W T F. Dobra, co proponujecie? Bo musimy mieć coś na odcinek.
To już chyba nagrywamy tak.
Mm. Nie wiem. Troszkę.
I z ziemniakiem się wcale nie da nagrywać.
No cóż. Ziemniak. Uff, auć. Kwiatek.
Słucham cię.
P M.
Co my?
Co ci napisałem na P M?
O, tak. Coś napisałeś.
No to przeczytaj.
No kurwa. A co mówiliście do mnie?
Teraz robimy głosowanie, czy ma śpiewać.
No już lecę.
Na razie jest trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
<laughs> Zero na nie.
No nie ma tak.
<laughs> Jeden na nie, był ziemniak.
trzynaście na tak, czternaście.
Czternaście.
O, proszę.
Chcecie spłonąć?
Lud przemówił. Śpiewaj.
Chcecie płonąć?
Nie.
Chcemy.
<laughs>
<laughs>
Nie będę śpiewał publicznie, bez przesady.
Dobra, wyłączam nagrywanie.
Żeśmy nagrali.
To, bo z tą się wcale nie, nie da nagrywać.
Ze mną!
No właśnie. Dalej śpiewaj.
Jesteś takim śmiałym.
Śpiewaj na pocieszenie mi.
To wyjście są we dwoje, to po...
Chyba będę musiał zrobić ten cenzurę. Pip.
Myślisz, że masz tak tępy, że nie wiem, że ty nie wyłączyłeś?
Mhm.
A, a nie jesteś? Przecież wiadomo, że jesteś.
No jakby mi się G T A włączyło, to już byś płonął.
A mi się kurde wszystko pozacinało.
Lol micie.
Mi to samo.
To taki czarny ekran, no ja pieprzę.
Taka crazy.
Okej, tytuł odcinka. Ziemniak i kwiat się kłócą.
Kurde, blokuj się.
Ja się nie brechtała. Chociaż jestem taka crazy.
No co mam teraz zrobić? Jest! Uuu, w końcu.
Mi się wszystko ścięło.
Pięknie. Wiesz, ziemniak, trzeba mieć dobrego kompa.
No właśnie.
A nie takie... Nie coś z Biedronki.
A nie z dyrtu.
No ścięło wszystko do...
Coś ci mogę pożyczyć dwa giga ramu.
Nie,
Możesz mi oddać. No to czekaj, zaraz, zaraz ci wyślę.
Uuu, kwiatek crash. Jaka szkoda.
Czekaj. Jest taki jeden magiczny guziczek ze dwóch.
Inny tytuł mam. Lepiej opisujący, co się dzieje. No właśnie. Chyba im odwaliło trochę. Dobra, tak więc, jako że nie możemy się z nimi połączyć zbytnio, tak więc to by było na tyle z tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku z serii G T A San Andreas Lux Playing, być może z tymi trollami.
I piszcie w komentarzach, czy chcecie, żeby... Yy, czy, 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 nie. Jeżeli yy, jeden like równa się yy, jeden głos, czy ziemniak ma zaśpiewać w jednym, w następnym odcinku. Okej, okej, dobra. Tak więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i nareczka.